Myślę, że wiele osób bardzo ceni sobie filmy takie jak ten, czyli ranking produktowy, w którym przedstawiamy Wam najciekawsze urządzenia w danym segmencie i opowiadamy o ich najważniejszych cechach. To taki top of the top, ale przecież nie może być inaczej, skoro jesteśmy na kanale sieci salonów Top Hi-Fi. Poznajcie więc trzy najciekawsze głośniki multiroom ostatnich miesięcy. Zanim jednak opowiem coś więcej, zapraszam na intro. Najnowsza generacja kultowego cygara spowodowała spore zamieszanie na rynku głośników multiroom. Bardzo dobra cena, fenomenalna jakość brzmienia. To chyba to, za co kochamy Zeppelina. Bowers and Wilkins w nowej odsłonie tego głośnika po raz kolejny udowadnia, że jakość gra tutaj pierwsze skrzypce. Nie tylko w kwestii brzmienia, ale też designu i wykonania. Zastosowane materiały są bardzo dobrej jakości. Obudowa jest dobrze spasowana, a przy tym elegancka. Głośnik dostępny jest w dwóch kolorach, jasno oraz ciemnoszarym. Od strony technicznej obecna generacja Zeppelina została skonstruowana w oparciu o zestaw autorskich przetworników. Dźwięk generują dwie dwudziestopięciomilimetrowe membrany wysokotonowe, dwie dziewięćdziesięciomilimetrowe średniotonowe oraz piętnastocentymetrowy woofer. Nawiasem mówiąc, przetworniki możecie kojarzyć z kolumn serii sześćset tego producenta, zaadoptowano je tutaj na potrzeby Zeppelina. Łączna moc głośnika to dwieście czterdzieści watów, a system wspiera łączność bezprzewodową Bluetooth wraz z kodekami A P T X Adaptive, S B C oraz A A C. Podejrzewam, że jednak znacznie częściej będziecie korzystać z połączenia za pośrednictwem Wi-Fi. Tu najlepszym rozwiązaniem będzie dedykowana aplikacja Bowers and Wilkins Music, dzięki której odtworzycie muzykę z wielu źródeł internetowych, w tym z muzycznych serwisów streamingowych czy też radia internetowego. Poza tym zapewnia ona również wsparcie dla urządzeń serii Formation, pozwalając stworzyć duży system multiroom. Miłym akcentem jest również panel sterowania z przyciskami na górnej części obudowy. Osobiście zawsze bardzo cenię sobie fizyczną możliwość zmiany głośności, co czasem nie jest do końca takie oczywiste. Subtelnego charakteru dodaje jeszcze podświetlenie Zeppelina umiejscowione nad stopą. Wygląda to bardzo zjawiskowo. Drugi głośnik multiroom, który absolutnie musiał znaleźć się w tym zestawieniu, to Bluesound Pulse Mini dwa i. Jego sercem, mózgiem i po prostu największym atutem jest BluOS, czyli jeden z najlepszych systemów multiroom dostępnych na rynku. Za jego pośrednictwem uruchomimy całkiem długą listę serwisów muzycznych, w tym radio internetowe. Nie brak tu wsparcia dla formatu M Q A, na który trafimy chociażby w przypadku Tidala. Ten głośnik to można by rzec prawdziwe hi-fi w mocno zmniejszonej formie.
Wykorzystuje bowiem dwa głośniki basowe o średnicy stu dwóch milimetrów oraz dwa tweetery o średnicy dziewiętnastu milimetrów. Zasila je dedykowana końcówka mocy dostarczająca aż sto watów, co powoduje, że Pulse Mini dwa i to sprzęt mogący zastąpić nawet klasyczne mini wieże. Tym bardziej, że jak na tak nieduże urządzenie głośnik ma ciekawe spektrum złącz. Poza oczywistym zasilaniem znajdziemy tu też gigabitowe wejście sieciowe, port U S B oraz serwisowy. Jednak najważniejszymi złączami są tu wyjście słuchawkowe i optyczno-analogowy wtyk combo. Wystarczy odpowiednia przejściówka, aby podłączyć optykiem telewizor lub użyć kabla jack na dwa cincze i podłączyć chociażby gramofon. System BluOS wykorzystuje domową sieć nie tylko do strumieniowania muzyki, ale również do komunikacji pomiędzy innymi odtwarzaczami obsługującymi BluOS. Co ciekawe, można połączyć w jednym ekosystemie aż do sześćdziesięciu czterech odtwarzaczy. Fajna sprawa, jeśli mieszkacie w bloku i współdzielicie z sąsiadami internet. Oczywiście za ich wiedzą i zgodą. I jeszcze jedno, za pomocą aplikacji BluOS Controller możemy odtwarzać muzykę z pełną synchronizacją wszystkich urządzeń lub na każdym z nich słuchać zupełnie innej muzyki. A na koniec coś ekstra, a mianowicie głośnik, u, przepraszam, dwa głośniki, prosto od szwedzkiego Audio Pro. A dwadzieścia osiem i A trzydzieści osiem świetną passę swoich poprzedników kontynuują głównie dzięki swojej niebywałej wręcz uniwersalności. Projektanci tej marki nie eksperymentują przesadnie z designem i moim zdaniem mają rację. W końcu ta forma zestawu stereo zarówno w modelu podłogowym, jak i podstawkowym sprawdza się doskonale. Moc w obu przypadkach jest taka sama i wynosi równo siedemdziesiąt pięć watów na kanał. Różnica wynika jednak ze sposobu strojenia zwrotnic, większej obudowy modelu A trzydzieści osiem oraz dodatkowego przetwornika średnio niskotonowego, przez co ma on większe możliwości akustyczne. A dwadzieścia osiem to kolumny podstawkowe, bardzo kompaktowe w swojej formie. Dzięki niedużej obudowie można je bez problemu zawiesić na ścianie, tym bardziej, że na tylnych ścianach znajdziemy otwór z gwintem pod uchwyt. Głośniki zaskakują niezłym basem, intrygującymi tonami średnimi i wystarczająco klarownym wokalem. Gdy jednak macie troszkę więcej miejsca i lubicie dużo basu, warto pomyśleć nad dodatkowym subwooferem, który można tu bez problemu podłączyć. Podłogowe A trzydzieści osiem otrzymały dodatkowy przetwornik średnio-niskotonowy, przez co oferują ciekawszy, nieco lepiej kontrolowany bas. Przez ten fakt na czystości zyskuje też reszta pasma, jednak o tym warto przekonać się osobiście. W obu przypadkach mamy do wyboru kilka złącz sygnałowych. To przede wszystkim H D M I, którym w bardzo łatwy sposób połączymy na przykład telewizor. Dodatkowo oddano do dyspozycji jeszcze wejście optyczne i analogowe, tu w zmienionej formie. Wcześniejszy jack trzy i pół milimetra ustąpi miejsca klasycznym cinczom, co moim zdaniem jest ogromnym plusem. W końcu nie trzeba szukać przejściówek czy specjalnych kabli, aby podpiąć na przykład gramofon czy odtwarzacz płyt C D.
Warto też wiedzieć, że Szwedzi przykładają ogromną wagę do funkcji łączności bezprzewodowej. To przede wszystkim autorski system Audio Pro służący do streamingu muzyki, sterowania pracą urządzeń i budowy wielostrefowego nagłośnienia w domu. Dodatkowo w nowych A dwadzieścia osiem i A trzydzieści osiem dochodzi jeszcze współpraca z Google Chromecast oraz Apple AirPlay dwa. Chyba nie muszę nikogo przekonywać, jak duże możliwości otwierają wszystkie te standardy naraz. To oczywiście nie wszystko, co możemy Wam zaoferować w ramach kategorii głośników multiroom. Ta grupa produktowa jest bardzo, naprawdę bardzo obszerna, zawiera bowiem urządzenia oferujące zróżnicowane funkcje i różny charakter brzmienia. Na potrzeby tego filmu wybraliśmy tylko trzy, naszym zdaniem najciekawsze propozycje. Po więcej szczegółów zapraszam, jak zawsze, do najbliższego salonu Top Hi-Fi, gdzie nasi specjaliści odpowiedzą na każde nurtujące Was pytanie. Widzimy się na miejscu. Gdy jednak nie macie możliwości odwiedzenia salonu osobiście, jak zawsze zapraszam na stronę w w w kropka top hi fi kropka p l. Tam nie tylko doczytacie więcej o cenach, dostępności i naturalnie parametrach poszczególnych urządzeń. Znajduje się tam również ogromna strefa wiedzy dotycząca produktów z branży audio i wideo. Serdecznie zachęcam do wizyty i lektury. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Nie żegnam się, bo zobaczymy się już niedługo w kolejnym materiale.